Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 2015 i dzisiaj jest ze mną Johnny
Siema.
i Szymon.
No witam.
No i dzisiaj, tak jak obiecaliśmy, będziemy kosić kukurydzę. Nie wiem, gdzie jest Johnny, no ale <clears throat> mam
Się odczyj.
Cofa, cofa, cofa.
już Szymusia obok siebie, także mam już co robić i no sieczkarnia doczepiana. Niestety nie stać nas było na normalną. Gdzie ona leci, ta rura, ty?
Do mnie.
No jedź do przodu, że ty kurde.
Kończ waść wstydu oszczędź.
Jak my tu pojedziemy? A już dobra, jedź za supem tak jakby, nie?
A jak inaczej?
Czekaj, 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 czekaj. O, teraz będzie dobrze. Oła.
Ideol.
<laughs>
W co ja uderzyłem?
Słób rurą.
Faktycznie widzę teraz.
No i chyba nie ma braku kolizji.
O.
Takie staty.
Coś opuszczasz, coś opuszczasz.
Ty, a dużo ty tam leci?
Spokojnie.
Ty, a jak tu przejedziesz teraz?
Czekaj, bo się zasklinowałem. Stój.
<coughs>
Jedź. Widzisz, za tobą mi się jeszcze też.
Przejedź no tu w lewo.
Ja już tam lecę. Zadzieram kiece i racę.
No ale Szymuś, no co ty się tak o mnie obijasz?
No, ja cię tak... Dobra, nic nie mówię.
A co, lagi masz, czy co?
No tak, no to może nie już. Ale ja właśnie kończę pierwsze piwo.
Aha, no co, no co.
<laughs> Nie pierwsze.
No i też nie ostatnie w sumie, nie?
No na dzisiaj na pewno nie.
Ile tam, Szymuś, w lodówce masz? Z 20 jeszcze?
20.
Łahaha.
<laughs> O, Szymuś, no nikt z ciebie nie robi pijoka, ty po prostu nim jesteś, nie?
Nie róbcie już ze mnie pijoka. Przepraszam bardzo.
Słuchaj, no.
Ja na alkohol nie tracę pieniędzy.
To sam produkuje.
Dobra, odwróć się i będziesz jechał moją ścieżką teraz.
Słyszysz? Ja na alkohol nie tracę pieniędzy.
Co? Sam robisz.
Piję to, co mi postawią.
<laughs> Czyli denaturat i te inne środki tego typu pochodne.
No, czysty spryt.
To prędzej, to jest lepsze.
A Spirit jest dobry. Spirit jest dobry. Tylko wiesz, szybko cię nauczy pływania w betonie.
Tak, tym bardziej jak się zalewa ten posadzkę.
W betonie pływania?
<laughs> Wiesz, tak strasznie nogi szybko idą w dół.
Aha.
Ale wiesz, jaka jest dobra wiśniówka zrobiona typowo, aby na spirycie i później na cukrze?
No
Dosłownie łyka i później nogi ci odpływają.
i tak ma być.
Kurczę, jakie tu doświadczenia macie, jasny gwint.
A nic nie czujesz, że pijesz alkohol.
No bo z ojcem robimy wyjściówkę w domu.
Ty się nie chwal, to idzie na wizji.
No właśnie.
To się wytnie.
Ty jesteś gdzieś spod Wawelu, nie?
Kto?
No ty.
Z końca świata.
No.
Trójkąt bermudzki.
I to tego drugiego końca.
Gdzie bociany zawracają, a psy dupami szczekają.
No, a to Pabianice, zdaje się. <laughs>
<laughs>
Ja kiedyś oglądałem właśnie chyba, nie wiem, czy to w Daleko od noszy, taki serial właśnie i tam było... Nie pamiętam, kto tam do kogo to mówił, ale coś tam, oni widzieliśmy się tyle lat, ty wyjechałeś, nie? Mówi, no, na koniec świata, do Pabianic. <laughs>
<laughs>
Pamiętam, się z tego śmiałem, bo mam akurat rodzinę w Pabianicach, nie?
Aha.
Ale to na końcu świata.
No, na końcu świata.
To tam kręcili Piratów z Karaibów na końcu świata.
No, a teraz właśnie jakbym chciał kupić samochód, ten co wam wysłałem zresztą, to właśnie on jest tam pod Łodzią, nie? Tam od Pabianic to jest parę kilometrów dosłownie, nie?
To bogate.
Rzut beretem, że tak powiem, nie?
Zabroni. A i tak bym wolał Audi.
Znaczy, wiesz, no...
<laughs>
Ja też, ale nie akurat...
Wiesz, ja mam inną markę, też dobrą.
No.
Ja mam Mercedesa, więc wiesz.
A no ty to ja wiem, co to jest.
Już w ogóle bez gwiazdy nie ma jazdy.
Znaczy, słuchaj Johnny, ja też bym wolał Audi, ale nie to, co akurat tam wysłałeś. Znaczy, to jedno w sumie nie było złe. No, ale jednak ja wolę to, tak jak mówiłem, wszystko, nie? Benzynka i <clears throat> w gazik sobie włożyć.
Dobrze, panowie, a teraz słuchaj.
Czyli tak zwany Junkersik.
Panowie, a teraz trochę ciszy poproszę i słuchajcie tego.
No. Pepsi otwierasz?
Tak.
No! Zupkę chmielową.
To jest zupka jęczmienna.
Marki bliżej nieznana.
Ja lubię posiedzieć przy jednym zwierzęciu.
Żuberek.
Tak, teraz żuberek, potem była warka.
Warka też takie zwierzę? <laughs>
Nie, to nie, nie, nie. A jeszcze mam tyskie w bagażniku, więc spokojnie.
Czekaj, jak to się nazywa? Product placement.
No właśnie, ty, muszę teraz na końcu.
Audycja zawiera lokowanie produktu.
No, zgadza się.
<laughs>
A to jest wymóg prawny, nie? To żeby to napisali. To jest wymóg prawny. Pamiętam chyba Polsat? Chyba Polsat miał... <clears throat> Ktoś go oskarżył, nie wiem kto, czy to ogólnie państwo go oskarżyło, czy ktoś, osoba jakaś. <clears throat> Nie mieli napisanego tego, nie? Że audycja zawiera lokowanie produktu. No i chyba tam, nie wiem jakie mieli odszkodowanie, ale chyba w milionach to się liczyło.
Ulala!
No, także to jest wymóg prawny, który musi być, nie? Ale w momencie tylko, jeżeli ktoś ci za to zapłaci, bo jeżeli ty robisz reklamę bez, nie wiem, jakby to...
Teraz musisz sprawdzić. Ale
Niepłatną, czyli taką dobrowolną, że ty to sam mówisz, to nie jest product placement, nie?
Mhm.
A jeżeli ktoś ci...
Pomijając fakt, że jest zapłacone. Hajs się zgadza.
No, tam nie wiem, no dokładnie tam się w to nie mimo że mam to na studiach w tej chwili, to i tak jakoś się w to nie zagłębiam dokładnie, o co w tym chodzi.
Czyli cię na studiach nie było.
<clears throat> Nie, no jestem, ale kto mówi, że ja słucham, nie?
<laughs>
<laughs> Tak, jestem tak ciałem, a duchem to jestem gdzie indziej.
Tak, w grze LS.
Tak, tak. No i teraz ten, no, propagowanie Farming Simulator, nie?
Tak, i w ogóle ten symulator farmy 15, 2015 wyszedł, nie? Chyba, czy ma wyjść teraz? Hmm?
No te wszystkie podróbki?
Co?
No to ma dopiero powychodzić.
No ten od Techlandu chyba, tak? Zdaje się.
No, jakoś tak to było.
<clears throat> No nie wiem, ale tak zapatrywałem się, żeby może go spróbować coś tam sobie samemu.
Ale wiesz co? Tam dokonali czegoś niemożliwego. Dodali, czekaj, w tym symulatorze to było.
Modorki.
No. Tam dodali między innymi pory roku.
A to nie wiem, czy to w tym, bo to w SimTractor pamiętam chyba było.
Nie w SimTractor. SimTractor to jest takie co innego.
Zawracaj.
Czy w Agrarze to było też?
Chyba Agrar to zrobił, albo symulator farmy. Jakoś tak. No to wszystkie te podróbki.
No właśnie tam ten. I tak samo modorki, układanie się gleby na przykład, nie?
No widzisz, tam to zrobili, a tu w farmie, w ls17 w ls17 modułorki dalej nie ma.
<clears throat> To wszystko już też tam jest. Ty ruszysz się kiedyś? Ano.
19 to samo.
Dużo masz procent?
88. Gdzie to wysypujemy w ogóle?
No, jak skręciliście w prawo, wtedy myśleliście, że tam ta kukurydza, nie?
No.
To obok, dosłownie obok, czyli tak jakby naprzeciwko, zamiast w prawo skręcić, to naprzeciwko. Od razu za ulicą są dwie takie płyty, to tam na tych płytach się wysypuje chyba.
Aha, same płyty, bez murków.
Mhm. No, bez murku są, same płyty.
Tak jest, rozumiem.
Dojedziesz do końca i niech Johnny jedzie dalej, nie?
No myślę, że na co ja tu czekam?
Ja do końca chyba nie dojadę.
Co ty gadasz?
No nie dojadę.
Nie dojdziesz do końca?
Nie, nie dojdę.
Ty nie dojdziesz? <laughs> I jak wysypiesz tą przyczepę, to powiedz ile procent jest, nie?
Prędzej będzie, prędzej będzie. Stój! Stój!
No stoję, stoję przecież, no, synek.
Ale klas hamulcy nie ma, no to co ty się dziwisz, że on... Z jaką prędkością tam śmigasz?
Sprawdź i jak wysypiesz, ile będzie procent już. <clears throat> Bo całego pola nie będziemy kosić, tylko jeszcze pozostałą część, jak już będzie 10% kiszonki.
Czekaj, czekaj, tylko prędkość dopasuje.
Jak już będzie ten 10% kiszonki, to się <clears throat> resztę na ziarno smuci.
Aha.
Przystawkę mamy, także można się pobawić.
Oho.
Chyba że ręcznie kolby powyrywasz.
<laughs>
No, ja mam czas, gdzie to zaraz dużo zrobię.
No właśnie. Ręcznie będzie łuskał to.
<laughs> Jeszcze łuskał. Ty to jesteś Johnny faszystą, wiesz?
Oj tam, oj tam, zaraz faszysta.
Przyspiesz no lepiej, a nie. Przyzwoicie to nawet wygląda, nie?
No nawet tak, nawet tak.
Przynajmniej jakieś, wiesz, wolno, ale przynajmniej jakieś urozmaicenie gry jest w sumie.
Ni z no. Tak, ni z pupy, ni z pietruchy.
No, a to jest lepsze niż było w tym, w 13, nie? Bo w 13 był ten taki jeszcze no, boczny na tył ciągnika i był tylko dwurzędowy, nie?
Boczny, na tył ciągnika.
Tu jest trzyrzędowy.
Aż 1%.
O panie.
Żartujesz?
Nie, nie żart.
To jakie tam są silosy, ty? 10 przyczep mamy zawieźć? Nie, no nie. To nie na moje nerwy. <clears throat>
Wyczuwam cięcie.
A dlaczego?
No tak, jakoś, żeby wiesz.
A co, masz potrzebę? <laughs> Dwójeczka ci ciśnie?
Nie. Żeby naciąć?
Poleci po piwo.
Powiedz, przyznaj się, że cię dwójeczka ciśnie.
Nie. <laughs>
<clears throat> Kurde, mnie coś...
Ty nie połkniesz?
No, ty nie powiesz?
<laughs>
Dusi mnie coś. Co?
Sorry, przepraszam, poziom wypełnienia 2%.
No nie, no wiesz co, Szymuś, naprawdę, takiego kłamstwa ja się po tobie nie spodziewałem. No wbijasz mi nóż w plecy.
Pomyliłem się. I na raz!
Ale to ten nóż do masła.
Tak, no przecież innego nie ma.
Jak do tortu.
I to tępą stroną.
Jak ma chleb pokroić, to kładzie na ziemi i kosą przelatuje.
<laughs>
<laughs>
Siekierką.
Piło spalinową przychodzi.
Nie, nie, siekierką to kaszankę w dziupie. Wiesz, pętko kiełbasy, takie rzeczy.
Brzeszczotem nie.
Nie, brzeszczotem to tylko takie, wiesz, twarde szynki na Wielkanoc.
Nie, to chleb dziesięcioletni. W którym polu my jesteśmy?
Nie, taki to już lepiej pokruszyć jej.
Sam się rozkruszy.
No coś gdzieś ostatnio mi się... Nie wiem, jak przelatywałem przez te strony wszystkie, to chyba gdzieś przeczytałem coś tam, znaleziono jakiś skamieniały chleb, nie? Ale to nie wiem, nie wchodziłem w to, także...
To trzeba odmoczyć w mleku i będzie dobry.
<laughs> Skamieniały!
No to mówię odmoczyć w mleku.
O, coś się powiesił.
Chyba tak, chyba się wbił coś. Ale Szymuś, on był skamieniały, nie, że stwardniały.
To się wszystko idzie rozmoczyć. Kamień też.
Kamień też, no tak pewnie.
W kalgonie.
Zawsze jak na polu znajduję duży kamień, to polewam go mlekiem.
<laughs> Ja tam wolę kalgonem.
No to już lepiej Coca-Colą my.
I product placement jak się patrzy.
To na rdze.
Coca-Colę to powinni w sprayu sprzedawać jako WD-40.
A co ty myślisz, a co oni sprzedają?
<laughs>
Przepraszam bardzo, WD-40 jest gorszy niż Coca-Cola.
No, w sumie.
No, ostatnie czasy się zepsuło.
Ej, ja jestem na przyczepie? Dobrze widać czy nie widać?
No, widać jak jesteś na przyczepie.
Kurde, teraz skakuj.
Tylko nie wiem, czy ci się nogi zanurzają w przyczepie. Nie. No toż po niewidzialnych rurkach. Ach, musiałem się napić. A powiedz mi, co tam mamy?
Cześć, Johnny.
A jakieś graffiti tam jest na tym. Pod koła się pcha. No naprawdę, no.
Pijany.
Pijany, kurczę, to wejść, nie wiem. Zgłoś to gdzieś.
Nie.
Trzeźwiutki jak łza.
Mhm.
Tak.
Nawet krzywo mi po traktorze chodzi, że.
<laughs>
Co jest, kurczę, no nie zabiera tej jednego rządku nie zabierała, no.
Może dzisiaj przytępiłem.
Może.
No właśnie. Młotek tam był wrzucony.
Ha, no tak, on tu przed chwilą się kręcił koło mojego traktora, to tak mogło być.
<laughs>
Noże ci wyleciały na przyczepę. <laughs>
Nie, Szymuś, poczekaj. Znaczy ten, no, Johnny. <clears throat> Nie wiem, któremu bardziej pojechałem.
Bo Johnny, Johnny, Johnny polował na kangury.
O co chodzi z tym polował na kangury? Bo ja nie rozumiem tego.
Była taka piosenka albo coś tam było wtedy.
<clears throat> Ja nie znam.
Coś tam było kiedyś.
No jasno.
Gimby nie znają.
Gimby nie znają.
<laughs>
Ile masz na procent?
70.
40! W połówce.
Bo ja akurat mam 5, 6%.
Ja mam 70 i mi rośnie.
Właściwie to możemy się Johniasty możemy się zamienić.
Wow!
A po co? A na co to komu?
A na co to komu? Nie, no możemy się zamienić, zatrzymaj dość.
No na co ty komu?
No na co taką? A chcę się przejechać trochę. Co? Mi nie wolno?
Ty nie połkniesz?
No. Szymuś nie połknie? Szymuś wszystko połknie. Nie, Szymuś?
Nie.
Nie takie rzeczy połykał.
Nie! <laughs> Mówi to przez łzy. Ha, Szymuś, tutaj nie ma tak dobrze, nie będę ci sypał.
Szkoda. <laughs> A było już tak dobrze.
No nie, no nie.
<laughs>
A jednak.
Johnny!
<laughs>
Uciąłem mi stąd złama się.
A kuku.
Kurczę. Patafian jeden, no.
Patatafian.
Zepsuł mi tutaj, no.
I tu cię mam. <laughs>
A masz heheheum?
Co mam?
Czy jesteś bez heheheum?
Ja wolę bez hełmu.
Co się stało?
Łazienka jest zamknięta.
Aha. <laughs> Maćku, ty się w ogóle nie stresuj.
Andrzeju, nie denerwuj się.
No. Się wszystko wyklepie.
To jest Amelium?
Tu się błotnik wstawi.
A co było z tym?
Jak nie, to dam ze swojego.
Kto kierującym pojazdem był?
Dziękuję.
Chorąży.
Dobra, już uciekam.
Nie, nie, Szymuś, Szymuś, bo cię zaraz chłosta czeka, naprawdę.
Bodaj by ci dętka pękła. Bodaj żeby ci tylnia dętka pękła w oponie.
No.
A te są bezdętkowe.
A żeby ci się tak dyntka w butelce skończyła.
Słyszysz? Ale te są bezdętkowe.
Bezdętkowe?
Nie bój żaby, tam dętki założone.
Ty, Szymuś, a jak, a ty ten dętkę to przez chleb przelewasz, czy nie?
<laughs>
Co?
A to ci na to?
No czy dyntkę przez chleb przelewasz?
Nie.
Nie?
Co nie?
Nie.
A nie, jest bezbarwny już to idzie pić.
Co tak na czysto tak pijesz?
No jak?
Łe, no fioletowe najlepsze, nie?
Ba. Kolorowe wódki, kolorowe alkohole najlepsze.
Na chlebie się ino, aby procenty zatrzymują, nie?
Dokładnie.
No, dobijesz do stówy? Nie, brakło, dobra, już stówa jest bez 60 tylko jednostek.
Dobrze nie 69.
Nie, nie, nie.
Tak samo, ile kobieta powinna umieć rzeczy?
To jest taka nieprzyzwoita liczba. 68. Nie, 7, 7, 70.
Nie. 70. 69 i sprzątać. Albo gotować. Jak kto woli.
Aha, no. Albo, a jest jeszcze,
A jak się ustawia ten prędkość jazdy razem z silnikiem twoim?
Na 1, 2 i na trójce załączasz.
a jeszcze jest jedno. Ulubiona pozycja facetów?
To 6-8.
Co?
Ona robi ci dobrze, a ty jesteś jej dłużny.
<laughs>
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 Ty z Bereźniku, ty.
To lepiej jest na Krysie, nie zabrać.
Szymuś mi to powiedział. <laughs>
A Szymuś to już jest całkiem, to jest inna bajka.
Co?
Inna para kaloszy.
Tak, to jest bajka o lolku i bolku.
Co ja znowu?
Bolku i lolku.
Nie, lolku i bolku. Bez product placement mi tu.
Bolek... Aha, dobra.
Jak?
<laughs> Tak, tak, Szymek.
Nijak.
Masz rację.
To było tak, to, dokładnie tak.
Zdecydowanie.
To było tak.
Dobra, będziemy kończyć ten odcinek.
Jak kończy, dopiero my zaczęli.
Kosiliśmy sobie kukurydzę i jeszcze będziemy trochę ją kosić, więc trochę nam tu zejdzie. No, a my się widzimy już prawdopodobnie jutro w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się, cześć.
Cześć!
No siema.